Wolne Lektury zapraszają. Wspólnie możemy udostępnić kolejne książki. Wejdź na wolnelektury.pl i dorzuć się do biblioteki. Audiobooki wolnych lektur są udostępniane na wolnych licencjach, co oznacza, że możesz je swobodnie wykorzystywać, udostępniać, pobierać i publikować pod warunkiem zachowania warunków licencji i zgodnie z zasadami wykorzystania wolnych lektur, które znajdziesz na naszej stronie wolnelektury.pl.
Bogurodzica. Bogurodzica dziewica, Bogiem sławiena Maryja, u Twego Syna Gospodzina, Matko zwolena Maryja, zyszczy nam, spuści nam, Kyrie eleison. Twego dziela Krzciciela, Bożycze, usłysz głosy, napełnij myśli człowiecze. Słysz modlitwę, jąż nosimy, oddać raczy, Jegoż prosimy, a na świecie zbożny pobyt, po żywocie rajski przebyt. Kyrie eleison. Nas dla wstał z martwych Syn Boży. Wierzysz w to, człowiecze zbożny, iż przez trud Bóg swój lud odjął diablej strożej. Przydał nam zdrowia wiecznego, starostę skował pkielnego, śmierć podjął, wspomioną człowieka pierwego. Jenże trudy cierpiał zawiernie, jeszcze był nie prześpiał zaśmiernie, aliż sam Bóg zmartwychwstał. Adamie, ty Boży kmieciu, ty siedzisz u Boga w wiecu, domieścisz Twe dzieci, gdzież królują anieli. Tegoż nas domieścisz, Jezu Chryste miły, bychom z Tobą byli, gdzie się nam radują szwe niebieskie siły. Była radość, była miłość, było widzenie Tworca anielskie bez końca. Tuć się nam zwidziało diable potępienie. Ni srebrem, ni złotem nas diabłu odkupił, swą mocą zastąpił. Ciebie dla człowiecze dał Bóg przekłoć sobie ręce, nodze obie, kry święta szła z boka na zbawienie tobie. Wierzysz w to, człowiecze, iż Jezu Chryst prawy cierpiał za nas rany, swą świętą krew przelał za nas, chrześcijany. O duszy, o grzeszne sam Bóg pieczą ima, diabłu ją otyma. Gdzie to sam króluje, k sobie ją przyjma.
Maryja, Dziewice, prośmy Synka Twego, Króla Niebieskiego, haza nas chuchowa o te wszego złego. Amen, tako Bóg daj, bychom szli szwyćcy w raj.
Ten audiobook pochodzi z biblioteki internetowej Wolne Lektury. Znajdziesz w niej tysiące darmowych e-booków i audiobooków. Jesteśmy niekomercyjną organizacją pozarządową i działamy dzięki wsparciu darczyńców, takich jak ty. Wspólnie możemy udostępnić kolejne książki. Wspieraj Wolne Lektury stałą comiesięczną kwotą lub wesprzyj nas jednorazowo. Wejdź na wolnelektury.pl i dorzuć się do nowych nagrań.